No, siemka, jedziemy sobie, może powiesz, gdzie jedziemy?
Jedziemy do outletu samochodowego, przejechać się kilkoma samochodami, zobaczyć, co jest w ofercie i przesiąść się do samochodu tak zwane, żeby zobaczyć, jak mi się nim jeździ.
Tak, Ford Fiesta dwa tysiące dziewięć, osiemdziesiąt dwa konie, jeden dwadzieścia pięć, silnik się znudził.
Tak.
Czas kupić sobie coś lepszego, prawda?
Coś innego. I rok młodszego, czy dwa.
No.
Zobaczymy, czy może trzy, zależy, co się uda.
A powiedz, co masz na oku?
Na oku mam Yariskę przez dość świeże roczniki, po dwa tysiące dziesięć jedenaście, no świeższe niż mój, tak oczywiście.
No.
Plus y, trochę mocno więcej koni, bo chciałbym wersję sto trzydzieści trzy konie.
Aha.
Corsa D. Chyba najbardziej praktyczny samochód z mojej listy. I Ibiza cztery chyba.
I mówiłeś o automatycznej skrzyni, no nie? Że...
Zobaczymy, ale to nie jest wymóg konieczny.
Okej, spoko.
Wymogiem koniecznym jest na pewno benzyna sama, bez gazu i na pewno nie diesel. Za mało jeżdżę. Przejechałem od zakupu tego samochodu, przejechałem z e, szesnaście tysięcy kilometrów.
Mhm. Na jaki ma przebieg w ogóle?
Dwa... sto siedemdziesiąt tysięcy.
sto siedemdziesiąt, no to...
Znaczy, tak wiesz, zapisałem. <laughs> Klasyk.
Tak zapisane, czyli kręcony tylko cztery razy tam.
Nie, no wiesz, to może zeszli z dwustu pięćdziesięciu na przykład. Coś takiego. Ale jest bardzo mało zużyty.
Mhm.
Tak naprawdę tylko lewa część kierownicy jest zużyta. Drążek ideał. Wszystko ideał.
No tak. Ogólnie mamy nadzieję, że podobał się ostatni, ten nasz ostatni podcast, w którym był również obraz. Kurczę, w ogóle myśleliśmy na początku, że to trzydzieści pięć minut tylko wyjdzie, a wyszło w sumie chyba czterdzieści dwa niecałe.
Tak, tak, tak. Więcej.
E, tak, tak myślimy, że może kiedyś w przyszłości właśnie częściej nagrywać coś takiego, może nie, że każdy, ale tam co jakiś czas.
Ja myślałem, że będzie że trzydzieści. Co, co do któregoś. Albo konkretna seria. Tak wymyślimy.
Od, ogólnie teraz mamy do nagrania większą partię materiału, no nie?
Tak, ponieważ wyjeżdżam na cały miesiąc, więc...
Gdzie wyjeżdżasz, pochwal się? Nie wiem, czy się pochwali, nie chwaliłeś się chyba jeszcze.
Nie, nie chwalę się. Na Ukrainę lecę.
Ukrainę. Musisz głośniej mówić, bo nie wiem, czy będzie cię słychać.
Lecę na, lecę na Ukrainę na miesiąc.
<laughs> Gdzie lecisz konkretnie? Na Ukrainę?
Konkretnie Kijów, a później Nieżyn, albo na odwrót.
Nie wiem. Gdzie to jest?
Hmm, sto kilometrów od Kijowa? Albo sto pięćdziesiąt? Jeden pociąg, kilka godzin.
No ogólnie pewnie tam Kuba jakieś vlogi nakręci, więc się pojawią, więc wbi- wbijamy z vlogami podróżniczymi.
Na pewno. Ja, ja nakręcę, Wojtek zmontuje.
<laughs> Skromnym zdaniem.
Tak.
My, no, rozszerzamy swoją działalność o kolejne e, coś.
Dokładnie.
Może zaczniemy w końcu jeszcze w gry grać.
Za, za, a, myślałem, że zatrudniać.
Nie, zatrudniasz, no nie no, jeszcze bez przesady, jeszcze nie jesteśmy chyba aż takim, na takim levelu wysokim.
Jeszcze.
Pozabijasz nas!
pięćdziesiąt na godzinę, pięćdziesiąt na godzinę pamiętam.
Nie jedź tak szybko! Nie no, żartowałem. Oczywiście jedziemy zgodnie z prawem. <laughs>
Ej, na tym, tu jest podwyższona prędkość. Tak.
Aha, no to przyspiesz! To przyspiesz w takim razie.
sześćdziesiąt na godzinę ma być.
No, a, zapomniałem, ten samochód tak przyspiesza, okej.
O, ty kur...
<laughs> Dlatego jedziesz zmienić.
Dlatego jedziemy zmienić.
Dobrze.
W tym momencie, za gotówkę.
Tak jest. Nie no, to jeszcze takiego hajsu z YouTube'a nie ma, o właśnie.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Nie no, na kredyt. Na leasing.
Dzięki wujku Google.
Za ile?
Za sześćset.
Tylko ja nie mogę tego przegapić, bo będziemy...
Dobra, przed chwilą jeździłeś, już nie chcieliśmy tej jazdy pokazywać, pewnie byśmy nie mogli, bo stała, ale fajne miejsce, cała masa samochodów stoi, yy, różnych samochodów.
Pewnie byśmy nie mogli, bo to fajny klimat miejsc.
Yy, przejechałeś się jednym z nich.
Uah, tak.
Opowiedz o swoich wrażeniach.
Toyotka Yaris narowista, tak jak pan mówił, bo sto trzydzieści trzy konie jeszcze chyba w samochodzie lżejszym niż mój.
No.
Tak mi się wydaje, że Yariska jest lżejsza, bardziej postrzona. Tylko niestety nie spodobał mi się kompletnie wygląd. Ten samochód wyglądał, był podobny rocznik, tak, do mojego? Chyba dwa tysiące osiem, tak, no to mój jest dwa tysiące dziewięć, no to mój przy nim wyglądał jak jakiś Lexus, czy inny luksusowy samochód z wnętrza, naprawdę.
dwa tysiące osiem. No. Mhm.
Obok stała Corsa, ale za to jeszcze bardziej narowisty samochód, tak samo sztywny, więc zobaczymy, co z tym będzie. Jednak wycena Fiesty mojej bardzo mnie zadowoliła.
Tak?
Myślałem, że powiedzą coś w stylu bardzo nisko, w sensie piętnaście, ale chyba dziewiętnaście.
No powiedzieli? No.
Wiesz, chyba du- bardzo dużo daje to, że kupiłem ten samochód tutaj, więc wiedzą, że nie jest porozpieprzany, w sensie sprawdzą sobie W I N, sprawdzą, sprawdzą, że nie było wypadku, tak.
No tak, to jest spoko, to jest spoko wersja, zresztą pan nam powiedział, że bardzo chętnie, że bardzo chętnie przyjmą, więc myślę, że spoko opcja.
Trzy tysiące by spadło tylko. Tak, bo Fiesty schodzą u nas w kraju.
A powiedz, czyli zdecydowałeś się, znaczy pewnie się zdecydujesz na tą Yariskę.
Wiesz, zobaczymy, jak to będzie, ale przynajmniej teraz mam jakiekolwiek przemyślenie, bo tak naprawdę samochody, którymi jeździłem, można na palcach jednej ręki wymienić, więc im więcej, tym lepiej, tak?
Mhm, mhm. No tak. No tak. Ee... A czemu w ogóle ta Yariska?
Eee, Yariska, bo podobny rozmiar. Nie wiem, jak się czułeś z tyłu.
E, dużo miejsca, myślę, że więcej niż tutaj.
Możliwe, że... Bo Ford jest dość taki ścięty, tak? Jest jeszcze bardziej zaokrąglony niż Yariska i niż Corsa.
No.
Więc yy, właśnie celuję jednak trochę więcej miejsca, trochę więcej koni, trochę więcej mocy. No i tak też jak widziałeś, w Corsie było sześć biegów, to jednak tak ułatwia życie w jakimkolwiek kawałku trasy.
Tak, tak, było, no. Dobra.
Szczególnie, że w Fieście sto dziesięć na godzinę to już sto dwadzieścia wyje, tak?
Jaki to był ten silnik?
Jeden... A wiesz, że nie wiem?
A ile koni?
sto trzydzieści trzy. I jeden osiem, jeden osiem wolnosące.
No to kurczę, no to, no to jednak spora różnica.
No spora.
Nie, ale ładnie w zakręt wchodził, co?
Bardzo ładnie. Tak jak, jak się poczułem pewnie i się nim zamachnąłem, to nieźle, nieźle.
No dobra. No dobra, no to tyle chyba.
Tyle. Zobaczymy, jak będzie, będziemy informować.
Tak jest. No, także Kuba zmieni samochód, to coś tam się pojawi.
Napisz.
<laughs> W jakimś podcaście czy coś.
Zdecydowanie.
Z drugiej strony, po co wymieniać taki super samochód, skoro wystarczy posłuchać tylko dźwięku jego silnika? Dawaj! Tak jest. Tak jest. Tak jest. No, a teraz sobota, ale tradycyjnie może nie korki, ale światła.
Światło. Korków nie ma, ale też jest dobrze. O, busik, nie wiem,
Ale pogoda tak jakby trochę lepsza.
ale się spać człowiek strasznie.
No, taka.
Głowa boli. <clears throat> Ale ja prowadzę, to się muszę skupiać.
<laughs> Tak.